Kochani, całą noc taka pogoda, naprawdę. Namiot się naprawdę zajebiście spisuje, ale już...
Nic się nie skraplało całą noc.
Znaczy teraz dopiero...
Albo się rusza coś, bo wiatr jest.
Coś?
Całą noc w
On...
No to no niestety, no to jest to, bo to nie jest taki
ogóle wieje.
Obojętnie...
dach,
Ale nie, to każdy namiot.
Nikola, otwierajcie, bo się siusiam.
No otwiera się, no już wychodzi.
Choć to namiot jest super, ale jak się siku chce i taką pogodę.
Nie widać nas, kurczę, bo tutaj...
No, a ja tu się ubrałam w taką, wiecie, folię. Taką.
Ja przed chwilą byłem, tylko ja poszedłem w zwykłej kurtce, bo mam kurtkę.
A to co? A gdzie ty, a po co bierzesz tę torbę?
Nikola teraz.
Umyć tam zęby już. A idziesz myć zęby, to poczekaj na mnie.
to się nie będę ten.
Ale nie chcę sama wracać.
Czekaj, to wezmę tylko ze względu, poczekaj.
No poczekasz tam. Więc widzicie, jest no po prostu naprawdę dzisiaj Armagedon.
Ale ty jesteś miła, Nikola.
Ja przed chwilą wróciłem. No ogólnie nie jest źle, no. Teraz Nikola wychodzi. Gabi tu jeszcze.
Szukam szamponów wziąłem, czekaj. Nie wiem, czy pójdę, czy nie, że patrzę. Jak nie pójdę, to tylko siku zrobię. Nie wiem, jak dolecę. Czekaj, Vanessa.
Vanessa już poszła. Tylko ty już jesteś.
No już idę. Ja pierdzielę. Oh my god.
Tak to wygląda. <laughs> Tam samochód stoi. Już jest widno, bo jest 6 rano. O. Dobra, ja się chowam. A mi klapki się rozpitoliły, kurczebele. Dobra. Zasuwam. Ja tutaj zostaję na czuwaniu. O. Więc jest ciekawie. No i trzeba to jakoś... Wiatrak już wyłączyłem, bo to wiadomo. Jak tutaj sprawdza się, żeby zwarcia jakiegoś nie było. Ja z Belusiem. Tak, Beluś? Tak, Beluś? Jesteś? To jest Beluś. Ale jest okej. Jest okej. Dobra. Czekam na nich.
Będziemy pływać zaraz. No, nie, na razie on tam
No,
To się jest tam, wiesz ile wody, Jezu, gdzie pod namiotem pływać zaraz.
No poczekaj, to...
Kurde, tu kapie wszystko, kurde.
No kapie, no tu jest otwarte, już.
Ale nie, ja kapię cała. Ała. Ja pierdzielę. Wkurza mnie po prostu.
Co ty chcesz?
Jezu, to daj, to wszystko teczą się.
No, jest masakra.
Vanessa, co mogłaś dać? To zrób coś, Ada, bo zobacz, co się dzieje pod tym.
A co ja zrobię? A co ja mam zrobić?
Gdzie to masz? A nie idzie coś wykopać, żeby ta woda. Vanessa, co ona to zrobiła? Kurde mać! To kapie, nie może być tak. To musi być tu.
No, na razie to tu, nie można to wieszać, kurtkę jedynie.
Kurde mać.
Fajnie, co?
Adam, proszę, jakie tu wody, my zobaczyć, będziemy pływać, jak on będzie jeszcze kilka godzin. To są wielkie kałuże. To babka się pytała, czy...
Znaczy nie, babka powiedziała, tutaj jest z tym kamperem i ona powiedziała, że jest, jak będzie jakiś problem, to że możemy do nich pójść.
Zresztą ja wolę się iść do łazienek posiedzieć, niż tam iść.
Nawet. Tak, nie, jak, albo do samochodu nawet możemy.
No ale wiesz, najgorzej tu Adaś. Tu woda leci, ty. Kałuże się wielkie robią, patrzyłaś?
No ale to wsiąknie, bo to jest tutaj spadek, tutaj.
Ja pierdzielę.
No i zobaczymy, czekamy. Fajnie. No. I tak się to prezentuje, godzina koło 9, no 9 równo nawet. Taka pogoda. Kuchenkę przetarłem, ale
Już nie ma tych.
Kałuż. No bo ten piach, ten żwirek, czy piach, żwirek.
kałuż tu nie ma. Właśnie. Nie, ja wam powiem, to my to przyklikaliśmy kamienie, ale nie.
Żwirek. Kamienie. <laughs> Jezu, wszystko naraz.
Ale ja tam poszedłem teraz z Belusiem tutaj na tą trawę. Tam jest pełno wody. Stoi na tej trawie.
I zawsze jakbyśmy mieli tam, to byśmy mieli wszystko.
Więc może i
Nie jest wygodnie.
straciliśmy te szpilki, ale przynajmniej nas nie zalało.
Szpilki.
W miarę.
No nie, znaczy jest trochę pod folią woda, ale to
Ciekawe, jak bardzo folia chroniła. Tata.
odkurza. Odkurza. <laughs> No i co ci?
W sztuczce mi daj.
Vanessa jeszcze tutaj leży.
No leży, no bo co można zrobić? Nic nie szło robić. Człowiek tyle co nawet poszedł zęby umyć i to wszystko pusto jest.
Waneska, idź na basen. Sama idź teraz na basen.
Ząbki Waneska umyć.
Na basen nie idziesz? No, namiocik się ogólnie dobrze sprawdził.
To najgorzej, jak deszcz pada, nie można iść do toalety, wiecie, tak lało.
Ale najlepsze jest to, że my przynajmniej wszystkie namioty sprawdzamy jeśli chodzi o burzę.
I ten w sumie sprawdza się, powiem wam, najlepiej.
No.
Znaczy, jeśli chodzi nawet o taką burzę, burzę, bo cały czas lało przez całą noc.
Burzę. Naprawdę, całą noc w sumie, zobacz, do której godziny?
Burza chyba była.
Jest 9:00?
No kurczę, no 9 godzin.
Do 8, do 9, do 9. No cały czas, naprawdę tak ulewa.
Przecież my byliśmy tam.
Dopiero o 6 zaczęło się skraplać i taka mrzawka taka.
Skraplać, takie wiecie, taka mgiełka jakby się, nie mrzawka, tylko taka mgiełka lekka, ale wiecie, to naprawdę ulewa
Tak.
Ale to po, no.
była, burze. Jak na to, to ten namiot jest lepszy niż tamten.
Sami widzieliście już wieczorem, jak nagrywaliśmy.
Ale
Przede wszystkim on jest grubszy.
on jest grubszy. On ma grubsze TT.
A my też nie impregnowaliśmy go.
Dokładnie. No nie,
Nawet nie jest zaimpregnowany.
Więc
nie, bo nie zdążyliśmy, nie przypuszczaliśmy, że deszcz pada, nasza wina, ale mimo wszystko super.
Mama, mogę zaraz z ręcznikiem to wytrzeć?
On sam wyschnie, Wanetka.
No sam wyschnie, to jest... Po prostu trzeba wstać.
Jedynie od wchodzenia tutaj było mokro i nasze te kurtki, ja tu wzięłam, wszystko poprzecierałam papierem.
No, muszę nowe klapki, te idą do śmieci.
No. A my poszliśmy do łazienki, buzię sobie umyłam, wiecie, czym wycierałam? Papierem tak. Człowiek nie wziął ręcznika z tego wszystkiego, bo wiecie, jak się chce się rano siku, no to już nie patrzycie, tylko się leci.
to jest takie...
Ja patrz, papier jest, to umyłam, tylko papierem poprzyklejałam, <laughs> mi się gorzej poprzyklejało. No ale no co, takie warunki trzeba sobie jakoś radzić.
No ja podczas burzy postawiłem sobie tam samochód, jak widzieliście.
Tak sobie. No, dla bezpieczeństwa przede wszystkim.
Wiecie, no tutaj drzewo takie, ale tu jest te większe takie. I to takie, jak widzę te konary, one nie są w miarę takie już solidne. W ogóle oni te drzewo to powinni usunąć dla mnie, bo ono jest niepewne.
No to tutaj, to jest zobacz, Adaś, jakby ci gałąź złamała i na namiot, to jest naprawdę niebezpiecznie.
Ale Gabi, to drzewo jest już, ono już jest bardzo stare.
No i to jest naprawdę, ja to się strasznie bałam o to burzę, o ten wiatr taki silny był. Mówię, Boże, jak gałąź spadnie, wiesz, wiecie, różne przypadki chodzą. I Adamowi kazałam tylko auto odstawić, nie widzieliście nas, nagrywaliśmy.
Tylko auto odstawić auto jest ważniejsze od nas.
Nie, no a co my mieliśmy zrobić, Nikola? No coś do łazienki spać? No nie, no człowiek, wiesz, no ryzykuje, no bo co, gdzie pójdziesz? A ja wczoraj sobie tak buzię spaliłam, tak, widzicie, to wszystko boli. Nawet widać, jejku, masakra. A poszłam tylko chyba na godzinę się położyć, nie?
Tam, na trawę.
Tutaj, no. Ta godzina już mi wystarczająca chyba na kilka dni.
Dobra.
No mnie spaliło też. Na nosie najbardziej.
Nóż, gdzie jest? Tu jest nóż, dobra. Tu jest nóż.
Jemy
Kakao chcesz?
Woda się...
śniadanie? No.
Adaś, mleczko, dżemik.
Już.
Nikola, ty coś zostawiłaś, mam nadzieję.
No
Mam dla ciebie prezent.
Jogurcik tam możesz mi dać, który tam sobie wzięłam.
zostaw jeden.
Robisz tak?
Ale...
Może na pół i jeszcze na pół.
No i to jest nasza lodóweczka.
Taka, nie, nie, na równo na pół.
Ach, już
Gabi coś chciała, jakiegoś jogurcika.
To dostanie takiego jogurcika.
No to ten kawałek okry.
A co się stało?
Nie chcę tego jogurtu, ten daje malutki do picia.
A co się stało?
Bułka zmokła.
No tutaj leciutko, widzisz? Nie wiem czemu, czy tu leżało, czy w aucie, Hugo wie, nie wiem.
No i dziwno.
No.
Nie, no pewnie tutaj leżało i po prostu papier namógł i tyle, no.
Albo tu leżało może. Ty nagrywałeś, a ja może położyłam, wiesz, na stół.
A gdzie jest moje krzesło?
Krzesło tu jest. I masełko wyjmij.
To chciałaś?
Malutki jogurcik i masełko.
Ja się przebieram. Zimno. A gdzie mam długie spodnie?
Bluzę ubierz na razie. Nie ten jogurt.
Ale mi jest mokro.
O rany boskie.
Widzicie, jak proszę faceta, żeby mi coś wyjął z lodówki.
Wiesz, jedną ręką to wiesz, jak to jest.
A kto ci każe nagrywać? Że on ci nie każe. Te ręczniki będzie trzeba zaraz wszystko stąd wek wziąć. Ja prosiłam taki malutki jogurcik, a ty mi wszystko wyciągasz.
Ale ludzie, bo zaraz wam bułki zmokną.
A dać masełko?
No.
Dżemik. O, to wiesz co, to jest masło skończymy. To jest te nasze masełko.
No.
Okej. Co tam, dżemik chyba, nie?
No dżemik.
Nie wiem, czy ogórki wyciągnąć, ktoś będzie miał chęć, nie?
Nie, to szybko.
Bardziej wolicie takie...
Takie jakie zwykłe, normalne jedzenie.
Ma, gdzie są moje sportowe?
Zaraz wyjmę, poczekaj Waneska, moment.
No i gdzie masz ten swój jogurcik?
Co jest tu?
Jaki? To nie jest jogurcik.
Ten taki, no.
No ten.
Szukam dżemiku. A wszystko jest na samym dole.
No to tak spakowałaś.
Masz szyneczkę jakoś wam wyciągać, czy nie? Almettę, o! Macie almettę, proszę. Ze szczypiorkiem, Adaś, proszę.
Daj mi szczypiorek, no, bo ja muszę go...
Czemu to element jest pokryte czekoladą?
Co jest?
Nie, jaka ty...
No bo okruchy były. Ja czyściłam całą lodówkę, Nikola, wczoraj. Ja całą lodówkę czyściłam.
Nie.
Wszystko wyciągałam i czyściłam lodówkę całą. To spodenki, Vanessa, chcesz?
Mam, jak już tam jesteś, mleko mi podaj, jakbyś mogła.
Na razie szukam spodenek dla Waneski.
Waneska się będzie przebierać, a my tutaj działamy. No i godzina, kochani, po 12, jest godzina chyba, zaraz wam powiem, 13:20 i patrzcie. W ogóle inna pogoda. Inna pogoda, bez, można powiedzieć bezchmurnie na obrzeżach tam gdzieś, ale tam zawsze są chmury, więc od kiedy my tu jesteśmy, zawsze są chmury. Na basenie pusto, chyba każdy ma dosyć tego deszczu. My jedziemy teraz do Catarina del Sol. To jest 11 tych, a już siedzą wszyscy. 11 minut jazdy, więc jedziemy sobie tam. Tam bilet kosztuje około 5 euro od osoby, ale warto.
Things are not the same as they were a year ago.
Więc jedziemy i tam się widzimy.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought.